Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy!
I co? Zgadniecie, gdzie się wybraliśmy? A może teraz już wiecie? Macie jeszcze jakieś wątpliwości? A teraz? Jeśli podejrzewaliście, że wybraliśmy się do Pompei, to mieliście rację. Będąc tam, odwiedziliśmy jeszcze wulkan Wezuwiusz
Ja to sobie troszeczkę inaczej wyobrażałem.
A ty chciałeś tam lawę, ognie piekielne, tak?
No.
oraz drugie pogrzebane miasto Herkulanum. Nie mogliśmy sobie odmówić najlepszego pani.
Bana.
Witamy w Neapolu.
No i musieliśmy sprawdzić, czy najbrzydsze miasto Włoch faktycznie jest takie brzydkie. Także zapraszamy Was na tą przygodę, oto zwiastun, co Was czeka w najbliższych filmach na naszym kanale.
Kurde, cyce też se spiekłam. Czerwone mam. Się nie spodziewałam. No dobra, czyli tak.
Nie zapomnijcie zasubskrybować, aby nic nie przegapić. Oglądajmy.
Idzie. Wół pociągowy. Jedna torba, druga torba, tu aparat. Hasia zaidzie z kamerką. Oho, ho. Celebrytka. Czekamy na busa i będziemy jechać do parku Wezuwiusza.
Szukasz miejsca, żeby zjeść kanapkę i kanapka znajduje ciebie.
No.
Idziemy, a pani nas woła. Żeby do panini, no to żeśmy weszli po panini. Prosciutto pyszne. cztery euro. Spokojnie chyba na dwa razy to będę jadła, bo na raz to na pewno nie dam rady. No freski tutaj ładne są zachowane i faktycznie te ściany to takie niektóre.
Człowiek sobie myśli, o, Włochy, Europa Zachodnia, cywilizacja, wszystko na tip-top. Aha, komunikacja miejska to jest dramat. Kluczymy, próbujemy dojechać autobusami do najsłynniejszych katakumb <laughs> i to jest dramat.
Jakieś ostatnie zakupy, limoncello. Nie będziemy się niestety już pakować, bo jutro wracamy do domu. Także ciao.